Siema, to ja Tomek, a my dzisiaj pokazujemy, jak zrobić intro. No wiadomo już, bo tu są jakieś filmy, ale muszą być jakieś krótkie. Musi być jakiś krótki film, żeby zrobić intro. I zobaczmy, jak nam wyszedł ten odcinek. Tej rzeczy nie ma. Ja chciałem powiedzieć, że tej rzeczy nie ma. No, tego, że... Patrzcie. Tego czegoś nie ma tutaj. Trzeba włączyć najpierw nagrywanie, a później to robić. Ja już dawno wstawiłem ten odcinek, ten też chyba wstawię. Dobra, jak chcecie mi wysłać jakieś intro, to wyślijcie na mojego Discorda. Tomek Pro. Zaraz wam pokażę, co to za Discord. A, zapomniałem, że odinstalowałem Brum. Dobra, zaraz stworzę jakąś nową. Tą. Discord. I widzimy się, jak nagram to. Mario Kart Story.
Dobra, jedno chciałem sobie przeczytać i zobaczmy. Discord. Discord. O, już się pobrał tak szybko. Nie wiem, czy wszystko się zapisało, czy trzeba. Wpiszmy to Tomek 3332. Teraz widzimy się, jak się zaloguje. Dobra, już się zalogowałem. Create. Tomek Pro. O. W sumie temat mnie nie obchodzi. Ups. Przez przypadek pokazałem wam, wiecie co. Zaproś znajomych, po co? Link będzie w opisie. I przepraszam za to, że pokazałem e-maila. Ale i tak nie znacie hasła, żeby się zalogować na mojego tego. Ups. Nie włączam żadnego odcinka, dobra. Nic nie włączam. Nic tu nie ma. Dobra. Zobaczmy, czy pójdzie. Ja już kończę. Nara.